Słyszeliście już o znalezionych szczątkach dronów? Uwaga, alarm, panika w sieci, strach, kliknięcia. Zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy logicznie. Policja informuje, znaleziono fragmenty przypominające drony. Media błyskawicznie ruszają z nagłówkami i się zaczyna naruszenie przestrzeni, niezwłoczne działania, pilne komunikaty i te komentarze, to Rosja, to prowokacja i setki innych teorii pośrodku. Zauważcie schemat. Krok 1. Pojawia się niepokojąca informacja. Krok 2. Media nadmuchują nagłówek. Krok 3. Politycy i eksperci mówią coś dramatycznego. I krok 4. Społeczeństwo panikuje, a kliknięcia i oglądalność rosną. Zamiast pytać, co naprawdę się wydarzyło, wolimy plotki i sensacje. Przez ten hałas giną realne pytania. Kto dba o bezpieczeństwo infrastruktury? Kto bada fakty? Jak przygotować się praktycznie? Energia społeczeństwa idzie w panikę, a nie w konkretne rozwiązania. Czas na małą lekcję logiki. Jak podejść do takich komunikatów? Krok A. Nie biegnij na Facebooka, by szerzyć alarm. Krok B. Sprawdź oficjalne źródła i ich aktualizacje. Krok C. Zadawaj pytania, czy to fragment modelarski, czy to potwierdzone zestrzelenie, jakie dowody? Krok D. Wykorzystaj energię społeczności na coś konstruktywnego. Zamiast dramatów róbmy trzy rzeczy. Pierwsza. Wspierajmy lokalną gotowość i edukację. Wiedza ratuje życie. Drugi. Wymagajmy rzetelnych dochodzeń i transparentności od służb. Trzeci. Budujmy lokalne sieci pomocy i obywatelskiego monitoringu. Mniej teorii, więcej faktów. Nie daj się wkręcić w kolejne medialne przedstawienie. Wejdź na krzysztofmrozek.com i poznaj misję Serafin. Zrozum, jak działa systemowy Matrix. Mniej paniki, więcej myślenia.